Siemaneczko, z tej strony Kuba z kanału Meblider Usługi Stolarskie. W dzisiejszym materiale pokażę Tobie profil ledowy w cokole kuchennym, a także omówimy sobie parę aspektów typu jak to się montuje, a także podam szacowany koszt takiej inwestycji. Także zapraszam do oglądania. Na samym wstępie włączymy sobie nasze ledy w cokole, jak i podszafkowe. Tutaj jak widzicie, zapaliły nam się ledy pod szafkami z jednej i z drugiej strony. Profil ledowy jest zamocowany z tyłu, żeby jeszcze uwydatnić trochę ten kamień i uzyskać lepszy efekt tego kamienia, który jest przede wszystkim na ścianie. A tutaj mamy nasze tematyczne ledy w cokole. To jest efekt finalny. Na zewnątrz mamy jeszcze jasno, więc na pewno wieczorem ten efekt będzie o wiele lepszy. Jestem w trakcie jeszcze sprzątania kuchni, jakichś tam drobnych poprawek, ustawień. Także trochę jeszcze tutaj mam regulacji i sprzątania. Ale jak widzicie, efekt jest wow i na pewno doda to trochę więcej nowoczesności naszej kuchni. Klient tutaj nie chciał, żeby były ledy we wyspie, dlatego tutaj nie ma. Prąd jest bądź co bądź pociągnięty, bo tutaj będę jeszcze dawał gniazdo na wyspie, ale ostateczna decyzja zapadła taka, że robimy ledy w cokole tylko i wyłącznie tutaj w części centralnej. Jak widzicie, efekt jest bardzo fajny. W kwestii organizacyjnej, jakie warunki trzeba spełnić, żeby sobie taki profil ledowy założyć w cokole, no to przede wszystkim potrzebujemy prąd. No i tutaj dogadaliśmy się z elektrykiem, który robił elektrykę w całym budynku, żeby zostawił nam tutaj przewód nad mikrofalą, taki półmetrowy, który jest połączony z kontaktem, tak aby włączać można było ledy z kontaktu. I tam podłączyliśmy transformator 80W, rozciągnęliśmy kabel, który idzie do szafek górnych z jednej strony. No i tutaj pod szafkami wyciągnęliśmy kolejny kabel, który puściliśmy tutaj od strony lodówki i podłączyliśmy do drugich szafek. W związku z czym z jednego kontaktu zapalają nam się ledy podszafkowe z jednej i z drugiej strony. No i również dogadaliśmy się z elektrykiem, żeby wyciągnął drugi przewód, który będzie zapalał osobno ledy w cokole.
Dlatego też mamy tutaj podwójny kontakt. Jeden zapala górne ledy, drugi dolne. No i zostawił nam przewód, również taki półmetrowy, żeby można było spokojnie sobie tam popodłączać. I podłączyliśmy transformator 100-watowy, bo jak widzicie, kuchnia jest dosyć duża, lepiej troszkę większy transformator niż za mały. I od tego transformatora poprowadziliśmy również dwa kable LEDowe, które rozpoczęcie swoje mają w samym narożniku, tak żeby po prostu LEDy nie traciły na swojej wartości. Z narożnika przeciągnięta jest taśma LEDowa w jedną stronę, jak i w drugą stronę. A drugim powodem, dlaczego zaczęliśmy od narożnika, jest to, że podczas rozbierania cokołu tam jest kabla około metr, półtorej metra, więc przy rozbieraniu cokołu po prostu klient nie będzie miał problemu, żeby sobie te ledy, te cokoły wyciągnąć, bo jeśli byśmy połączyli pod 90 stopni, pod kątem 90 stopni w narożniku ledy, no to ciężej by było na pewno te cokoły wyciągnąć. A tak możemy sobie jeden cokół wyciągnąć albo drugi i nie ma z tym problemu. Jeśli natomiast nie macie przewodu wyciągniętego, który jest połączony z kontaktem na ścianie, wystarczy nam tylko jedno gniazdo, które jest pod szafkami. Do tego gniazda podłączamy transformator, następnie podłączamy włącznik dotykowy, który sobie umieszczamy w dowolnym miejscu, na przykład na boku szafki. Ja najczęściej używam włącznik z firmy GTV. On łapie do 4 cm, więc spokojnie sobie można go nakleić na płytę. Wówczas jest to niewidoczne i poprzez dotknięcie płyty w tym miejscu, gdzie jest włącznik, zapalą nam się ledy, bo z tego włącznika ciągniemy już po prostu kable LEDowe wraz z taśmą LEDową. Także też pamiętajcie o tym, że jeśli macie kuchnię w L-kę, to warto sobie zrobić to na dwóch kablach LEDowych, albo jeśli macie długą jedną stronę kuchni, to sobie warto wpuścić zarówno z jednej i z drugiej strony kabel, tak żeby po prostu te LEDy nie traciły na wartości. Jeszcze w kwestii małego ustalenia wrócę tutaj do tej części, jak opowiadałem Wam o tym, że mam tutaj założony transformator za szufladami i nad mikrofalą i dwa osobne włączniki do LEDów w cokole, jak i LEDów w pod szafkami, no to oczywiście można sobie zrobić to na jednym włączniku i będą wówczas zapalały się ledy pod szafkami, jak i ledy w cokole. Wówczas musimy sobie założyć większy transformator i wyprowadzić z niego, tak jak w moim przypadku, 4 kable do LEDów. 2 pójdą do górnych szafek i 2 do dolnych. Jednak tutaj wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem będzie zrobienie tego na dwóch osobnych włącznikach, no bo efekt wow jest, jednak nie wiem, czy jest sens faktycznie codziennie palić to światło w cokole. Także to już jest decyzja indywidualna i każdy może zrobić tak, jak uważa. Profil ledowy w tamtym miejscu mam połączony po 45 stopni i tak za bardzo go nie widać, ponieważ nóżki mam cofnięte 5 cm do tyłu. Natomiast tutaj, gdzie jest zmywarka, no to poprosiliśmy klienta o zakup zmywarki, która ma ruchomy front, w związku z czym ten front nie haczy nam po prostu o cokół, a cokół mamy zamontowany przy samym dnie od szafki, tak jak widać tutaj na obrazku. Sam profil ledowy, jak widzicie, wygląda w taki sposób. Z tego co kojarzę, możecie zakupić profil ledowy w kolorze białym, czarnym i srebrnym, tak jak tutaj. My wybraliśmy srebrny, ponieważ mamy uchwyty tutaj w kuchni firmy Zobal też srebrne, dlatego tutaj padł wybór na srebrne wykończenie, jeśli chodzi o cokoły, o profil ledowy. Także on wygląda w taki sposób i jest nabijany od góry. Na tej kuchni mamy cokół o wysokości bodajże 140 mm. Blat wchodzi tutaj u nas w parapet. Cokół ma 140 mm. Nóżki, przepraszam, mają 140 mm, dlatego cokół mam docięty na 135 bodajże milimetrów, czyli 5 mm mniej, bo nasz profil ledowy zajmuje około 3 mm, więc jest zamontowany praktycznie pod sam wieniec.
Najważniejszą kwestią przy montażu takiego profilu ledowego w cokole jest, tak jak wcześniej wspomniałem, wybór zmywarki. Ja zawsze uprzedzam klienta, żeby wybrał zmywarkę z ruchomym frontem, tak jak to wcześniej pokazałem. Ten front się po prostu rusza. Wówczas unikamy wycinania w cokole profilu ledowego, a bardziej wyraźnie ujmując, chodzi mi o to, że jeśli mamy zmywarkę z frontem, który jest na stałe przykręcony do frontu oryginalnego od zmywarki, ten front schodzi nam poniżej linii szafek, w związku z czym nie możemy założyć takiego profilu ledowego, no bo będziemy musieli wyciąć cokół na głębokość tam bodajże 1,5 cm do 2 i powodować będzie nam to, że tak jak w moim przypadku nasze światło w cokole będzie się kończyć tutaj na szufladach, będzie szło od tamtej strony, skończy się na szufladach, na zmywarce nie będzie widoczne światło, bo nie będzie profilu ledowego i zaczynać znowu będzie nam się tutaj na zlewie. Też widziałem na jakichś forach, że stolarze cofają nóżki bodajże 8 czy 9 cm od przodu korpusu. Nie wiem, nie chcę się wypowiadać na ten temat, bo nigdy tak nie robiłem. Ja zawsze robię standardowo 5 cm od krawędzi, od przedniej krawędzi korpusu. Nóżki nie robię tego 8-9 cm, bo ponieważ im szerzej są te nóżki rozstawione, tym bardziej stabilna jest ta szafka. Dlatego pamiętajcie, żeby najlepiej wybrać sobie zmywarkę z takim oto frontem ruchomym, bo inaczej tego światła nie będziemy mieli pod zmywarką. Nagranie wideo, na którym opowiadałem Wam odnośnie ceny, jeśli chodzi o taką instalację profilu ledowego w cokole, gdzieś mi uciekło, ale już nadrabiam zaległości podczas montażu filmu. Tak więc jeśli chodzi o sam profil ledowy, no to ja zapłaciłem około 40 zł bodajże za dwumetrowy profil ledowy srebrny. Do tego musimy dodać cenę w zależności od mocy transformatora. W moim przypadku kupiłem transformator 100-watowy, tak jak Wam wcześniej mówiłem, i był to koszt około 100 zł.
Do tego dochodzi profil ledowy. To wszystko też zależy, jakie mocne ledy sobie kupicie. Ja zapłaciłem około 70 zł. No i jakiś tam kabel, ewentualnie wtyczka. No i wydaje mi się, że to wszystko. Także nie jest to duży koszt, a naprawdę efekt robi super.
Wydaje mi się, że to na tyle, jeśli chodzi o tematykę profilu LEDowego w cokole kuchennym. No książki z tego nie napiszemy, nie ma co tutaj więcej opowiadać. Wydaje mi się, że wszystko zostało powiedziane. Przede wszystkim trzeba zwracać uwagę, tak jak wcześniej wspomniałem, zmywarka, no i prąd, jak to poprowadzić, no to już teraz już wiecie. Koszt tego też już znacie, więc zachęcam do działania i zakładania tego. Jeśli jesteś nowy na kanale, no to zostaw po prostu subskrypcję albo lajka w górę lub komentarz. Napisz, czy Ci się podobało. No i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!